Więc nie będziemy czekać, zaczynamy dyskusję publiczną. Witam Państwa wszystkich na tej dyskusji publicznej poświęconej, poświęconej rozwiązaniom przyjętym w projekcie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego gminy Michałowice, obszaru wiejska, część druga, w obrębie geodezyjnym reguły. Dosłownie dwa słowa wprowadzenia takiego kalendarium, jak zwykle na dyskusjach publicznych. Przystąpiliśmy do, między innymi do tego planu uchwałą Rady Gminy z dziesiątego czerwca dwa tysiące czternastego roku. Tam Rada Gminy przystąpiła do opracowania pięciu planów, w tym między innymi planu wiejska część druga. Cała procedura, taka podstawowa procedura, zamknęła się w latach dwa tysiące czternastym dwa tysiące szesnastym, kiedy to prace nad tym planem zostały zawieszone. Plan w takim kształcie, w jakim był procedowany wtedy, wymagał zmiany studium, a tego się zrobić nie udało. Procedura ponownie jakby wznowiona, znaczy wznowiona dla tego planu siódmego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy do uzgodnień wysłano wersję, którą Państwo teraz oglądacie na, na ekranie. Od trzydziestego grudnia po uzgodnieniach, po opiniach pozytywnych, od trzydziestego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego do trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku plan jest wykładany do publicznego wglądu. Jak zapewne Państwo wiecie, jest zarówno wyłożony w wersji papierowej u nas w urzędzie, jak i formalnie na B I P-ie, na stronie internetowej gminy Michałowice. A dziś dyskusja publiczna, natomiast składanie uwag, uwagi można składać do czternastego lutego włącznie. A te uwagi będą rozpatrzone w ciągu, mam nadzieję, dwudziestu jeden dni. I tyle na ten temat. Przyjęto dla tego obszaru tak naprawdę trzy przeznaczenia podstawowe, to o, <clears throat> zieleń parkowa dla działki położonej bezpośrednio na południe od, o, tu, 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 tu już, od istniejącego parku. Następnie mieszkaniówka jednorodzinna dla dwóch działek stanowiących własność Skarbu Państwa i o, usługi, nazwijmy to ogólnie usługi w zieleni dla nieruchomości prywatnej przy ulicy Wiejskiej.
To podstawowe, że tak powiem, dane na temat tego planu. Proponuję rozpocząć dyskusję. Kto z Państwa chciałby zabrać głos? Proszę tylko o przedstawianie się i no, w miarę możliwości podchodzenie do mikrofonów, które są tutaj bliżej nas.